Proszę wstać, zostanie ogłoszony wyrok. Proszę wszystkich obecnych o powstanie, ponieważ zostanie ogłoszony wyrok. Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Sąd Apelacyjny w Gdańsku, Wydział Pierwszy Cywilny, po rozpoznaniu dnia dziesiątego marca dwa tysiące jedenastego roku w Gdańsku na rozprawie sprawy z powództwa Lecha Wałęsy przeciwko Krzysztofowi Wyszkowskiemu o ochronę dóbr osobistych na skutek apelacji powoda i zażalenia pozwanego od wyroku Sądu Okręgowego w Gdańsku z dnia trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku, sygnatura akt jeden C tysiąc trzysta osiemdziesiąt siedem łamane na zero siedem, punkt pierwszy. Zmienia zaskarżony wyrok o tyle, że a. Zobowiązuje pozwanego Krzysztofa Wyszkowskiego do opublikowania w terminie trzydziestu dni od uprawomocnienia się wyroku w programie drugim Telewizji Polskiej w czasie emisji w godzinach od osiemnastej do osiemnastej piętnaście lokalnego programu informacyjnego Panorama Gdańskiego Ośrodka Telewizji Polskiej S A oraz w głównym wydaniu programu informacyjnego Fakty Telewizji T V N emitowanego w godzinach od dziewiętnastej do dziewiętnastej trzydzieści oświadczenia następującej treści. W dniu szesnastego listopada dwa tysiące piątego roku w programach informacyjnych Panorama, drugi program Telewizji Polskiej i Fakty Telewizji T V N wyemitowano moje oświadczenie, iż powód Lech Wałęsa współpracował ze Służbą Bezpieczeństwa i pobierał za to pieniądze. To oświadczenie stanowiło nieprawdę i naruszało godność osobistą i dobre imię Lecha Wałęsy, wobec czego ja, Krzysztof Wyszkowski, odwołuję je w całości i przepraszam Lecha Wałęsę za naruszenie jego dóbr osobistych.
Jak możecie takie coś robić?
Hańba!
To jest polski sąd?
Proszę Państwa, proszę o
Płacimy za was, pasożyci.
Hańba!
Sąd ma być nasz! Proszę Państwa,
To jest nie do przyjęcia, nie do pogodzenia się.
Nie do przyjęcia.
punkt drugi.
Ciągle obrona kłamstwa i zdrady ideałów polskich.
Znosi. Proszę Państwa, jeszcze ogłaszam wyrok. Proszę o spokój. Punkt drugi. Znosi wzajemnie między stronami koszty procesu. Punkt trzeci. W pozostałym zakresie apelację oddala. Punkt czwarty. Znosi między stronami koszty postępowania odwoławczego. Oddala zażalenie pozwanego. Taka jest treść rozstrzygnięcia. Proszę o wysłuchanie zasadniczych motywów tego rozstrzygnięcia i proszę o zachowanie spokoju, ponieważ w przeciwnym razie poproszę, by Państwo opuścili salę. Proszę. Można usiąść, proszę Państwa, proszę zająć miejsca.
Apelacja okazała się częściowo zaprawna, wprawdzie bowiem zarzucała, że sąd okręgowy błędnie ocenił, iż nie było podstaw do przyznania powodowi ochrony przed zniesławiającą go wypowiedzią pozwanego o agenturalnej przeszłości. W trakcie postępowania w tej sprawie nie było sporu odnośnie tego, że wypowiedź pozwanego opublikowana w telewizji naruszała dobra osobiste powoda. Zresztą agenturalna przeszłość jest w naszym społeczeństwie oceniana jednoznacznie negatywnie jako działanie naganne i zachowanie niegodne. Dlatego zarzut jej dotyczący, z racji wspomnianej społecznej dezaprobaty takich zachowań, godzi w dobre imię i godność osobistą osoby, której go postawiono, a więc dotyka jej dóbr osobistych, które podlegają ochronie przewidzianej w artykule dwudziestym czwartym Kodeksu Cywilnego. Już we wcześniej wydawanych w tej sprawie wyrokach sąd apelacyjny argumentował, że specyfika spraw ochrony dóbr osobistych, a taką jest rozpoznawana sprawa, polega na wprowadzeniu ustawowego domniemania bezprawności działania osoby naruszającej czyjeś dobra osobiste. To domniemanie oczywiście ma charakter wzruszalny i dlatego wskazywał sąd apelacyjny w poprzednich wyrokach na prawo pozwanego dowodzenia prawdziwości stawianych powodowi zarzutów, a więc na okoliczność wyłączającą ową bezprawność działania. Wprawdzie strona powodowa argumentowała, że wydany w dwutysięcznym roku wyrok sądu lustracyjnego, w którym ten sąd stwierdził, że powód złożył prawdziwe oświadczenie lustracyjne, wiąże tak dalece sądy orzekające w sprawie o ochronę dóbr osobistych, że wyłącza możliwość prowadzenia postępowania dowodowego dla wykazaniu, dla wykazania braku owej bezprawności działania naruszyciela dóbr osobistych, to jednak sąd apelacyjny, czemu dawał już wyraz we wcześniejszych swoich wyrokach w tej sprawie, tego zapatrywania nie podziela. Postępowanie w sprawach tak zwanych lustracyjnych prowadzone jest w oparciu o przepisy ustawy lustracyjnej, a w kwestiach w niej nieuregulowanych stosowało się z mocy artykułu dziewiętnastego ustawy lustracyjnej z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku.
Chwileczkę. Przepraszam Państwa, proszę o zamknięcie drzwi.
Nie chcemy tego słuchać.
Poproszę opuścić salę.
Szkoda słuchać. Wstyd! Sąd polski niezawisły.
Na sznurkach.
Niech pani sobie napisze.
Majtki Wysoki sądzie, i co myśmy wygrali w sierpniu osiemdziesiątego roku? Zdradę Polski?
To to znaczy, pani sędzia, że, że pani nie chce
Proszę o opuszczenie sali te osoby, które nie chcą
O
ludzi
wysłuchać.
pomstę do nieba woła.
wypuścić? Pani takiego prawa nie ma. Pani takiego prawa nie ma. Pani się ośmiesza.
Zaszokowana jestem. Proszę o spokój i spokojne wysłuchanie zasadniczych motywów rozstrzygnięcia. Bardzo proszę.
Postępowanie w sprawach tak zwanych lustracyjnych prowadzone jest w oparciu o przepisy ustawy lustracyjnej, a w kwestiach w niej nieuregulowanych stosowało się z mocy artykułu dziewiętnastego tej ustawy, ustawy z dziewięćdziesiątego siódmego roku, w oparciu o którą toczył się proces lustracyjny z udziałem powoda, przepisy Kodeksu Postępowania Karnego. Do osoby lustrowanej z mocy artykułu dwudziestego tej ustawy stosowało się przepisy o oskarżonym w postępowaniu karnym, a do wydanego w tym postępowaniu orzeczenia przepisy o wyrokach, tak stanowił artykuł dwudziesty drugi ustęp jeden ustawy lustracyjnej z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Jak z powyższego widać, wydane w sprawach lustracyjnych orzeczenia nie mogą być traktowane jak wyroki kończące postępowanie cywilne, których dotyczy regulacja z artykułu trzysta sześćdziesiąt piątego Kodeksu Postępowania Cywilnego, którą przywołał Sąd Najwyższy w uzasadnieniu wyroku z dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku w sprawie dwa C S K sześćset dwadzieścia dwa łamane na zero osiem na uzasadnienie tezy o wiążącym charakterze prawomocnego wyroku sądu lustracyjnego stwierdzającego prawdziwość złożonego oświadczenia lustracyjnego. Wyrok lustracyjny nie jest w żadnej mierze wyrokiem wydanym w sprawie cywilnej, a zatem sądy w innych postępowaniach nie są nim związane w znaczeniu, jakie temu związaniu nadaje ów artykuł trzysta sześćdziesiąty piąty Kodeksu Cywilnego. Nie znaczy to jednak, że można ignorować fakt jego wydania i dowolnie, wbrew zawartemu w nim rozstrzygnięciu, opartym na ustaleniach procesowych, pomijać go. Nie można przecież nie dostrzegać, że orzeczenie wydane w sprawie lustracyjnej, mające moc wyroku, jest wydawane w majestacie prawa przez niezawisły sąd. Dlatego należy przyjąć istnienie związania tym orzeczeniem, aczkolwiek nie w znaczeniu, jakie nadaje mu artykuł trzysta sześćdziesiąt piąty Kodeksu Postępowania Cywilnego, gdyż inaczej trzeba rozumieć zakres tego związania. Chodzi bowiem o to, że sądy orzekające są związane wyrok-, wyrokiem lustracyjnym o tyle, że nie mogą przesądzać faktu współpracy w rozumieniu ustawy lustracyjnej lub jej braku w innych prowadzonych postępowaniach z uwagi na wyłączność orzekania w tej materii w szczególnym postępowaniu lustracyjnym.
Nie znaczy to jednak, że sąd orzekający w sprawie o ochronę dóbr osobistych nie może ocenić, czy w świetle nowych ujawnionych dowodów, nieznanych sądowi lustracyjnemu, godzące w dobre imię osoby lustrowanej postawienie jej późniejszego zarzutu agenturalnej współpracy nie jest działaniem bezprawnym, a więc wyłączającym odpowiedzialność cywilną przewidzianą w artykule dwadzieścia cztery Kodeksu Cywilnego. Taka ocena, dozwolona ocena, nie jest tożsama z ustaleniem, czy osoba zlustrowana współpracowała z organami bezpieczeństwa komunistycznego państwa w rozumieniu ustawy lustracyjnej. Przedmiotem oceny, czemu dał wyraz sąd apelacyjny już w poprzednich wyrokach uchylających poprzednie wyroki sądu okręgowego, nie może być zatem podstawa, podstawą, nie może być zatem postawa powoda w kontekście możliwości przypisania mu agenturalnej przeszłości, tylko postawa pozwanego, naruszającego dobra osobiste powoda i uzasadnione przekonanie pozwanego o prawdziwości stawianych zarzutów poparte potwierdzającymi je dowodami. Związanie sądów orzeczeniem lustracyjnym nie może bowiem zamykać drogi poszukiwania dowodów świadczących na niekorzyść tezy przyjętej w orzeczeniu lustracyjnym. Tak rozumiejąc przenikanie się postępowania lustracyjnego i postępowania cywilnego o ochronę dóbr osobistych naruszonych zarzutem agenturalnej przeszłości powoda, sąd apelacyjny dopuścił możliwość prowadzenia postępowania dowodowego przez pozwanego dla wykazania prawdziwości stawianych powodowi zarzutów w oparciu o dowody, których nie mógł ocenić sąd lustracyjny. Gdyby pozwany zdołał udowodnić, że jego zarzuty w chwili, kiedy je stawiał, były oparte na wiarygodnych podstawach, zostałaby uchylona bezprawność działania będąca przesłanką warunkującą przyznanie powodowi ochrony w tym procesie. Przyjmuje się bowiem, że do okoliczności wyłączających, wyłączających bezprawność naruszenia dóbr osobistych innej osoby na ogół zaliczyć trzeba po pierwsze działanie w ramach porządku prawnego, a więc działanie dozwolone przez prawo, po drugie wykonywanie prawa podmiotowego, po trzecie zgodę pokrzywdzonego i po czwarte wreszcie działanie w obronie uzasadnionego interesu społecznego lub prywatnego. Pan pozwany argumentował, że bezprawność jego działania była uchylona dlatego, ponieważ wykonywał przysługujące mu prawo podmiotowe do wolności i swobody wypowiedzi oraz oceny osób publicznych, prawo do poszukiwania prawdy historycznej. Argumentował również, że działał w obronie uzasadnionego interesu społecznego, który zawierał się w prawie do poznania prawdy o powodzie i jego przeszłości. W jego przekonaniu miał moralne prawo, aby jako dziennikarz przekazać społeczeństwu prawdę o agenturalnej przeszłości powoda. Sąd Okręgowy tę argumentację przyjął i to zapatrywanie pozwanego podzielił, podkreślając, że chociaż nie ma dowodów agenturalnej przeszłości powoda, To pozwany jako dziennikarz miał prawo do wygłaszania o powodzie, osobie publicznej, wspomnianych ocen, tym bardziej, że dochował należytej staranności w dochodzeniu do sformułowania wspomnianych ocen. Przyjął, że posiłkowanie się opiniami historyków i wskazał na świadka Cenckiewicza i toczącą się dyskusję o przeszłości powoda usprawiedliwiało pozwanego i pozwala na ocenę, że dochował należytej staranności przy formułowaniu zarzutów współpracy powoda ze służbami komunistycznego państwa. Tej argumentacji sąd apelacyjny nie podziela. Niewątpliwie w tej sprawie mamy do czynienia z kolizją dwóch praw podlegających ochronie. Jednym z nich jest prawo wolności i swobody wypowiedzi, w tym także ocen innych osób, zwłaszcza gdy są to osoby publiczne. Drugim zaś prawo do ochrony czci i dobrego imienia. Żadne z tych praw nie jest prawem absolutnym i nie ma pozycji uprzywilejowanej względem drugiego z praw. Oba są prawami równorzędnymi i korzystają z takiej samej ochrony rozumianej jako prawo realizacji pierwszego z nich i prawo zachowania w stanie nienaruszonym drugiego z nich. Oba te prawa Konstytucja chroni w takim samym stopniu i na takim samym poziomie, o czym świadczą między innymi zapisy w Konstytucji w artykule czternastym, pięćdziesiątym czwartym i czterdziestym siódmym. Dlatego dozwolona publiczna krytyka nie może naruszać godności i dobrego imienia osób, chyba że oparto ją na prawdziwych zarzutach i podjęto w celu ochrony uzasadnionego interesu społecznego. Gdyby zatem zarzuty stawiane powodowi pozwany oparł na prawdziwych faktach i sprawdzonych przesłankach, powód nie mógłby domagać się ochrony, gdyż jako osoba publiczna musi znosić publiczną krytykę swojego postępowania. Tak by było, jak wspomniano, gdyby postawione zarzuty agenturalnej przeszłości były prawdziwe, a więc gdyby ujawniono fakty, które uzasadniałyby ponad wszelką wątpliwość taki wniosek. Sąd apelacyjny podziela bowiem pogląd Sądu Najwyższego, wyrażony przez ten sąd w wyroku z dziesiątego września dwa tysiące dziewiątego roku w sprawie pięć C S K sześćdziesiąt cztery łamane przez zero dziewięć, że koniecznym elementem wyłączenia bezprawności działania naruszającego dobra osobiste jest prawdziwość twierdzeń co do faktów. Jego bezprawności nie uchyla dochowania należytej staranności i rzetelności w sprawdzaniu i wykorzystaniu danych, na których zarzut się opiera. Nie jest również wystarczające dla wyłączenia bezprawności nieprawdziwej wypowiedzi naruszającej cudze dobra osobiste przekonanie naruszającego, że korzystając z zagwarantowanej konstytucyjnie wartości, przepraszam, wolności wypowiedzi, działa w obronie społecznie uzasadnionego interesu. Jest tak niewątpliwie dlatego, że równorzędność obu wspomnianych praw nie pozwala na realizowanie jednego z nich kosztem drugiego, chyba że jest to usprawiedliwione. Nie można bowiem przyzwolić na dotkliwe naruszanie dóbr osobistych uzasadnione prawem do swobody wypowiedzi i ferowania ocen.
Prawo do swobody wypowiedzi i ocen co do zasady nie podlegające ograniczeniu. Temu ograniczeniu musi jednak podlegać, gdy jego realizacja doprowadza do naruszenia innego prawa. Owa ochrona drugiego z praw ustępuje pierwszemu z nich tylko wtedy, gdy realizując prawo do swobody wypowiedzi formuje się oceny i stawia zarzuty zgodne z prawdą przy założeniu istnienia społecznej potrzeby ich upublicznienia. Zresztą Konstytucja nie gwarantuje swobody wypowiedzi bez żadnych ograniczeń, bo te wynikają chociażby z takiej samej wagi nadanej przez nią konstytucyjnemu dobru prawnemu, jakim jest prawo do ochrony godności i dobrego imienia. Przechodząc do oceny okoliczności faktów, jakie pozwany przywoływał na uzasadnienie prawdziwości zarzutu stawianego powodowi, trzeba wyjaśnić, że poza opiniami świadka Cenckiewicza o ujawnionych nieoryginalnych dowodach w postaci dokumentów wytworzonych przez funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa, mogących wskazywać na zarzucaną współpracę powoda ze służbami specjalnymi komunistycznego państwa, pozwany nie zaprezentował żadnych dowodów mogących ją potwierdzić, tym bardziej, że trafnie sąd okręgowy przyjął niemożność uwzględnienia przy ocenie postawy pozwanego dowodów zeznań świadków Kuli Stachowiaka z przyczyn naprowadzonych w uzasadnieniu zaskarżonego wyroku. Trzeba również odwołać się w naszej ocenie do argumentacji sądu lustracyjnego, która była nadal aktualna w chwili publicznego stawiania przez pozwanego zarzutu powodowi, że także co do tych nielicznych nowych dokumentów nie można było ustalić, czy zostały sporządzone w czasie rzeczywistym i czy oddają rzeczywisty obraz relacji powoda z tymi służbami. Znamienne jest, że świadek Cenckiewicz, który dzielił się z pozwanym swoimi opiniami i ustaleniami na temat powoda, wyjaśnił, że w chwili, kiedy zapoznawał pozwanego z ujawnionymi dokumentami, nie miał ani on, ani pozwany pewności, że chodzi w nich o powoda. Wyjaśnił też, że dokładnej analizy tych dokumentów dokonał w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące ósmego, a więc po inkryminowanej wypowiedzi pozwanego. Pozwany tymczasem w telewizyjnej wypowiedzi stwierdził jednoznacznie: dzisiaj status pokrzywdzonego nie oznacza, że się nie był agentem. Lech Wałęsa był tajnym współpracownikiem o pseudonimie Bolek, donosił na swoich kolegów, brał za to pieniądze. Taka kategoryczna wypowiedź i taki dotkliwy zarzut powinny były opierać się na sprawdzonych i pewnych dowodach, których nie było i nie ma, jak ustalił sąd okręgowy. Pozwany, kiedy tłumaczył tę wypowiedź, podnosił, że upubliczniono tylko jej część, że jak zawsze przeczyń wypowiedzi usprawiedliwiał powoda. Tego twierdzenia jednak nie udowodnił. Zatem nie udowodnił, że ta wypowiedź miała inny wydźwięk i inny usprawiedliwiający go charakter.
A nie można też, zdaniem sądu apelacyjnego, zaakceptować głoszonego przez niego poglądu podzielonego przez sąd okręgowy, że nagrywając inkryminowaną wypowiedź występował jako dziennikarz. Pozwany w ten sposób starał się przekonać, że jako dziennikarz miał prawo do publicznych wypowiedzi na temat powoda i publicznego ferowania opinii na jego temat. W jego odczuciu dlatego właśnie wolno mu było więcej, bo wolność prasy jest dorobkiem demokratycznego państwa. Wcześniej już wspomniano, że nie można absolutyzować prawa do wolności wypowiedzi, w tym prawa prasy do ferowania ocen, bo ono takiego charakteru nie ma. Zawsze musi uwzględniać potrzebę ochrony godności i dobrego imienia innych osób, bo tylko wyjątkowo może uzyskać przewagę nad tymi prawami, z przyczyn, o których była wcześniej już mowa. Jeszcze raz trzeba zatem podkreślić, że przeświadczenie sprawcy naruszenia dobra osobistego o prawdziwości zarzutu może mieć znaczenie jedynie przy ocenie winy, a więc w odniesieniu do odpowiedzialności majątkowej za naruszenie dóbr osobistych. Jest natomiast obojętne z punktu widzenia bezprawności jako czynnika o charakterze obiektywnym, gdyż koniecznym elementem wyłączającym bezprawność działania naruszającego dobra osobiste jest prawdziwość twierdzeń co do faktów i głoszonych ocen. Pan pozwany inaczej niż przyjął sąd okręgowy, wypowiadając pod adresem powoda zarzut agenturalnej przeszłości, nie działał jako dziennikarz publikujący materiał prasowy, tylko obywatel poproszony o wypowiedź w związku z wręczeniem powodowi zaświadczenia Instytutu Pamięci Narodowej przyznającego mu status osoby pokrzywdzonej. Przyczyna skorzystania z wypowiedzi pozwanego była prozaiczna. I tak zresztą została przez autora audycji telewizyjnej przedstawiona. Otóż pozwanego poproszono o wypowiedź jako jednego z głównych oponentów powoda, niegdyś jego współpracownika, i tak go w tym materiale przedstawiono. Dlatego nie można stosować do jego wypowiedzi, w ocenie sądu apelacyjnego, przepisów ustawy Prawo prasowe i na jej gruncie, jak to uczynił sąd okręgowy, poszukiwać usprawiedliwienia dla kategorycznych twierdzeń naruszających dobra osobiste powoda. Tej wypowiedzi nie legitymizuje na gruncie prawa prasowego także regulacja przyjęta w artykule piątym ustęp jeden ustawy, bowiem pozwala każdemu obywatelowi, zgodnie z zasadą wolności wypowiedzi i prawem do krytyki, udzielać informacji prasie. Wypowiedź pozwanego nie miała takiego charakteru, bo była kategoryczną oceną postawy powoda. Pozwany nie podawał żadnych faktów i informacji mu znanych, tylko formułował własne opinie i stawiał zarzuty. Jego usprawiedliwiające twierdzenie, że społeczeństwo ma prawo do informacji, jest przewrotne, bo inkryminowana wypowiedź nie była w rzeczy samej przejawem i sposobem informowania społeczeństwa o faktach historycznych, tylko subiektywną opinią pozwanego i jego oceną osoby powoda. Ta wypowiedź nie zawierała żadnych informacji o faktach, które każdy mógłby poddać ocenie, korzystając z prawa do ich poznania i wykorzystując powinność prasy informowania o nich, zwłaszcza gdy dotyczą osób publicznych. I podsumowując, skoro pozwany nie udowodnił, że jego twierdzenia o nagannej postawie powoda były prawdziwe, a nie zwalnia go z odpowiedzialności podejrzenie o możliwość objęcia przez powoda współpracy z organami służby bezpie- bezpieczeństwa wyprowadzone na podstawie wnioskowania własnego i historyków, na których się powoływał, zważywszy sygnalizowane już motywy, jakimi kierował się sąd lustracyjny, oceniając zagadnienie będące przedmiotem zainteresowania pozwanego i jego inkryminowanej wypowiedzi, winien usunąć skutki naruszenia dobra osobistego powoda, jakim jest jego dobre imię i cześć. Dlatego sąd apelacyjny w tym zakresie zmienił zaskarżony wyrok i nakazał pozwanemu złożenie oświadczenia określonej wyroku, wyroku treści. Podstawę tego rozstrzygnięcia stanowił artykuł trzysta osiemdziesiąt sześć paragraf jeden Kodeksu Postępowania Cywilnego. Co się zaś tyczy roszczeń o charakterze majątkowym, to należy przypomnieć, a czego zdaje się nie zauważać apelacja, że prawomocnie oddalone zostało żądanie powoda zasądzenia na cel społeczny kwoty przewyższającej dziesięć tysięcy złotych. Uchylając bowiem pierwszy z wyroków Sądu Okręgowego, Sąd Apelacyjny uczynił to w zaskarżonym zakresie, a więc w części zasądzającej kwotę dziesięć tysięcy złotych, w pozostałej części Sąd Okręgowy powództwo oddalił, a powód tego rozstrzygnięcia nie zaskarżył. Wypada jednak przypomnieć, że utrwalony jest pogląd, iż pokrzywdzony może żądać kompensaty krzywd od, pon- od ponoszącego winę. Taki pogląd między innymi wyraził Sąd Najwyższy w orzeczeniu z dwunastego grudnia dwa tysiące drugiego roku. Zatem na ogólnych zasadach powód musi udowodnić, że ta przesłanka przyznania wspomnianej kompensaty jest spełniona. Jego bowiem zgodnie z rozkładem ciężaru dowodu obciąża ta powinność. To wynika z artykułu szóstego Kodeksu Cywilnego. Tymczasem
Przepraszam bardzo, proszę o zamknięcie drzwi.
Proszę się mnie nie dotykać.
Pani, pani się pani wyciska, ale ja wyciskam, tak? No i dobrze, proszę, dobrze?
Dobrze. I to wystarczy mi.
No i proszę bardzo, dobrze.
Bardzo mi to wystarczy, tylko proszę mnie nie popychać. Pan mnie popychał.
Ja pani, ja pani nie popycham.
Popychał mnie pan.
Ja pani nie popychałem.
Popychał mnie pan.
Tymczasem powód nie prowadził w tym kierunku żadnego postępowania, co więcej, nie argumentował, jakie to okoliczności mają świadczyć o konieczności jej przyznania. Dlatego, a także zważywszy to, że pozwany swoją wypowiedzią wpisywał się w toczącą się od dawna dyskusję na temat przeszłości powoda i korzystał z informacji osób prowadzących badania historyczne na temat powoda, żądanie zasądzenia na cel społeczny kwoty dziesięciu tysięcy złotych sąd apelacyjny uznał za niezasadne, oddalając jego apelację. Podstawę tego rozstrzygnięcia stanowi artykuł trzysta osiemdziesiąt pięć Kodeksu Postępowania Cywilnego. W jego ocenie zamieszczenie publicznych przeprosin będzie stanowiło wystarczającą satysfakcję dla powoda i usunie we właściwy sposób skutki naruszenia jego dóbr osobistych.
Zważywszy na wynik tego procesu, a więc to, że każda ze stron w części proces przegrała, uzasadnione było wzajemne zniesienie poniesionych kosztów procesu, o czym sąd apelacyjny orzekł na podstawie artykułu sto Kodeksu Postępowania Cywilnego. Konsekwencją takiego rozstrzygnięcia było też oddalenie zażalenia pozwanego na rozstrzygnięcie o kosztach postępowania zawarte w zaskarżonym wyroku.
Dziękujemy Państwu. Zamykam posiedzenie Sądu Apelacyjnego w tej sprawie.